Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś zapraszam Was na mierzymy z Sinsaya. Dawno Sinsaya nie było. Ostatnio pojawiła się na stronie kolekcja walentynkowa, a że dzisiaj są właśnie walentynki, więc jest to idealna okazja, aby Wam pokazać, co w tej kolekcji się znalazło. Mam tutaj koszulę, spodnie, sukienki, dwa garnitury, płaszcz na wiosnę, więc myślę, że idealnie po tym zimowym okresie gdzieś tam wstąpić już w kierunku wiosny. Oczywiście, jak zawsze, linki do wszystkich rzeczy macie w opisie pod filmem. To co? Zapraszam do oglądania. Pierwszą rzeczą, którą dziś Wam pokażę, jest taka jasna koszula w takim delikatnym, czarnym wzorze. Także przechodzimy do mierzenia. Koszula jest w rozmiarze 2XL, ale jest to niestety poliester w 100%. No i też to czuć, ona jest taka cała sztywna. No czuć, że to jest po prostu sztuczny materiał i że ten poliester no nie jest zbyt dobrej jakości. Jeśli chodzi o rozmiar, jest naprawdę ok. Ona jest taka delikatnie taliowana, długość ma taką, jak tutaj widzicie. Bez problemu można ją wkasać gdzieś tutaj w spodnie i w takiej wersji też dużo bardziej mi się podoba. Ma naprawdę długie rękawy, a ja mam z tym czasami problem, że jednak, wiecie, one są takie do połowy. Tutaj jak najbardziej nie ma się do czego przyczepić. Ogólnie leży, wygląda całkiem ładnie. Gdyby jeszcze ten materiał był taki bardziej przyjemny, albo ta koszula byłaby z bawełny, to byłoby super. No ja jednak takich mega sztucznych materiałów w koszulach nie uznaję, także ona pójdzie na pewno do zwrotu, ale cena też nie była wysoka, także no coś za coś. Jak walentynki, to oczywiście czerwień, więc tutaj mam takie czerwone, eleganckie spodnie. Zobaczymy sobie, jak będą wyglądały. Spodnie są w rozmiarze 2XL i powiem Wam, że wyglądają naprawdę bardzo ładnie. Są bardzo długie, bo myślę, że jakbym założyła do nich szpilki, to wtedy ta długość byłaby taka, żebym nie szurała nimi po ziemi. Mają bardzo ciekawe w ogóle tutaj zapięcie.
bo one są tutaj, wiecie, na guziczku, ale tutaj zapinacie na guziczek i tutaj <laughs> macie taki długi pasek i tym się tak jakby, wiecie, wkładacie to w szlufki jak taki zwykły pasek do spodni, więc jest to takiego, no coś ciekawego, coś innego. Tutaj też bardzo ładnie leżą, są delikatnie prześwitujące, ale myślę, że do cielistej, bezszwowej bielizny na spokojnie. No i też ogólnie mają taki fason bardzo szeroki, że wiecie, mimo że one tutaj w talii są na mnie dobre, to tutaj na biodrach, no i w nogawkach są bardzo szerokie, ale myślę, że do tej koszuli w ogóle wyglądają bardzo fajnie. A taki zestaw niby elegancki, ale trochę na luzie. Na pewno jest to bardzo ciekawa propozycja. Przymierzmy sobie od razu spodnie numer 2 w takim fioletowym kolorze. Także zobaczmy może też do tej koszuli, jak to będzie wyglądało. Te spodnie są również w rozmiarze 2XL i powiem Wam, że one wypadają rozmiarowo na dużo większe niż te poprzednie. Być może dlatego, że one z tyłu są na gumce. Ale zobaczcie, ile ja tutaj <laughs> mam jeszcze luzu. Także jeśli podobają Wam się te spodnie, to spokojnie rozmiar mniejszy. Również są bardzo długie, bo przy moim wzroście też tutaj szuram po ziemi, więc no, albo do wyższych butów, albo po prostu do skrócenia. Ogólnie te poprzednie podobały mi się dużo bardziej, mimo że te mają naprawdę taki no ciekawy kolor, to nie wiem, chyba bym na co dzień nie miała ich gdzie założyć, jakoś po prostu nie czuję klimatu tych spodni. Jest to takiego coś innego, zamówiłam je tak całkowicie na próbę, żeby sobie przymierzyć. One są w wielu wersjach kolorystycznych, także jeśli ten fason Wam się podoba, to możecie próbować, bo wykonanie jest ok, nie ma się do czego przyczepić, ale jakoś tak, no ja nie widzę tego. Kolejna rzecz to jest sukienka. Jest to taka sukienka midi z takiego dość cienkiego materiału. Także zobaczmy, jak się będzie prezentować. Sukienka jest w rozmiarze L. Ona jest z takiego delikatnego prążka. Jest bardzo cienka, więc no tak raczej, wiecie, gdzieś do domu, do restauracji niż na spacery. Ogólnie jeśli chodzi o wykonanie, to powiedziałabym, że tak trochę piżamowo. Tutaj w biuście jest jak najbardziej ok, ona jest pod biustem odcinana, tutaj jest bardzo luźna, więc jeśli chcecie coś ukryć, czy dla dziewczyn w ciąży, myślę, że też jak najbardziej będzie ok. Ogólnie No nie wiem. Niby jest ok, ale szału nie ma. Były dużo lepsze sukienki, chociażby właśnie w odcinkach z Sinsaya, więc nie wiem, na pewno bym jej nie zostawiła. Same musicie ocenić, czy Wam się podoba, czy nie. No dla mnie tak mocno średnio. Kolejna sukienka to taka sukienka mini w takim kremowym kolorze. No także zobaczmy, co tutaj będzie ciekawego. Zastanawiałam się, czy w ogóle Wam się w tej sukience pokazać. No ale jak już ją <laughs> zamówiłam, to po prostu ją przymierzam. No i zdaję sobie sprawę, że wyglądam w niej tragicznie, więc już widzę na shortach wszystkie komentarze, które będą pod tą sukienką. I tak zdaję sobie sprawę z tego, <laughs> że nie wyglądam w niej dobrze, wyglądam w niej wręcz tragicznie. Ta sukienka wszystko, co złe, podkreśla. No jest za krótka. Jedynie co, to góra wygląda nawet tak całkiem ok i jako bluzka może by się to sprawdziło. Ale to, że ja wyglądam w niej źle, to jedno, a to, że jest tutaj mega dużo wystających nitek, że jest ona prześwitująca, to druga kwestia. Jest to moim zdaniem po prostu źle uszyta sukienka ze słabej jakości materiału. Także czy rozmiar S, czy rozmiar 2XL, ja jej nie polecam. Nie wiem, czy to ja trafiłam na jakiś taki egzemplarz z wystającymi nitkami, czy one wszystkie tak wyglądają. Także no tak się prezentuje chyba na pewno <laughs> najgorsza rzecz z tego zamówienia. Także idziemy dalej. I kolejną rzeczą będzie garnitur z ekoskóry. I już jak tak na niego patrzę, to widzę, że on dużo lepiej wyglądał na stronie. No ale nie skreślajmy go do końca. Mierzymy. Zarówno marynarka, jak i spodnie są w rozmiarze 2XL. I powiem Wam, że okej, marynarka jest taka trochę luźniejsza, ale ogólnie w niczym to nie przeszkadza. Największy problem mam chyba ze spodniami i z tym, że one są tak do kostki, ale przy dole się tak troszkę rozszerzają, przez co no, wygląda to no, niefajnie. Jeśli chodzi o marynarkę, krój naprawdę bardzo mi się podoba. W sumie nie wiem, gdzie bym miała w takim garniturze z ekoskóry śmigać, ale no, ogólnie jest ok.
Najbardziej bym się czepiała tutaj koloru, bo jest to taki kremowy, wpadający w żółte tony. I wydaje mi się, że dużo lepiej by wyglądał, gdyby był w takim neutralnym beżu albo w takim właśnie wpadający w szarość. A on jednak podchodzi pod żółty, przez co wygląda, jakby przeleżał w szafie <laughs> 10 lat i zżółknął trochę ze starości. No, niemniej jednak, jeśli chodzi o fason, naprawdę wygląda bardzo fajnie. No i przechodzimy już powoli do końca i na koniec zostawiłam dwie chyba najlepsze perełki w tym zamówieniu. Mianowicie jest to różowy garnitur składający się właśnie ze spodni i z takiej pięknej marynarki. No i jestem bardzo ciekawa, jak on będzie się prezentował na sylwetce. Garnitur jest w rozmiarze 2XL. No powiem Wam, że kolor jest przepiękny. Nie wiem, ja mam ostatnio chyba jakąś fazę właśnie na fuksję. Wydaje mi się, że on mnie bardzo fajnie ożywia. Jeśli chodzi o ten garnitur, jest naprawdę bardzo ładnie wykonany. Mimo że nie był drogi. Jedynie co, to tutaj na pewno zarówno marynarkę, jak i spodnie zamówiłabym rozmiar mniejszy, bo widzicie, że no, ta marynarka jest naprawdę ogromna. Spodnie, one też są tutaj na gumce, więc no, myślę, że też rozmiar mniejszy, jednak czułabym się bardziej komfortowo. Jeśli chodzi o długość, to tutaj tak samo jak przy wszystkich tych spodniach, do szpilek albo do skrócenia. Nie wiem, wydaje mi się, że Sinsay ostatnio tak trochę powiększył tą swoją rozmiarówkę i te rozmiary wypadają na większe niż są. No, także naprawdę bardzo fajnie, więc jeśli zastanawiacie się nad tym garniturem, to myślę, że warto spróbować, tylko właśnie raczej uderzałabym w rozmiar mniejszy. I na koniec mamy taki klasyczny, beżowy trench. Myślę, że to jest must have każdej szafy na wiosnę. Także przymierzam i zobaczymy, jak będzie się prezentował na sylwetce. Płaszczyk jest w rozmiarze 42, bo ja już jestem <laughs> nauczona doświadczeniem i w Sinsayu, jeśli chodzi o płaszcze, zawsze biorę rozmiar mniejszy, ponieważ one wypadają no naprawdę na spore. I tutaj jeśli chodzi o ten płaszczyk, to bez problemu się dopinam i mam jeszcze troszkę luzu.
On ma tutaj też paseczek. Jeśli chodzi o krój, to to jest taki no naprawdę <laughs> najbardziej klasyczny płaszcz, jaki się da. On mi sięga tak do połowy łydki. Ma bardzo ładny kolor, bo to jest taki kolor piaskowy. On może delikatnie podchodzi pod taką szarość. Zdecydowanie bardziej wpada w chłodne w tony niż w ciepłe. Jeśli chodzi o wykonanie, to też jest naprawdę bardzo ładny. Nic tutaj nie odstaje. Widać, że te detale są dopracowane. Jak widzicie, zapięty prezentuje się tak. Kieszonki to niestety atrapy. Tak, tutaj też nie ma kieszeni. Jest szlufka, jest szlufka. O. No trochę mi się tutaj luzuje z tego względu, że mam pod spodem sweter, więc jeśli nałożyłabym to tylko na jakiś t-shirt, też wyglądałoby to na pewno troszkę inaczej. No ten płaszcz nie był drogi, bo kosztował 160 zł, więc myślę, że jak za taki klasyczny trench, no to jest to naprawdę super cena, tym bardziej, że on jest naprawdę bardzo ładnie wykonany. W ogóle teraz w tej kolekcji wiosennej jest kilka naprawdę takich perełek, jeśli chodzi właśnie o Sinsay. To tylko jakaś szpilka gdzieś tutaj była wbita. No, także naprawdę bardzo fajny płaszcz i za tą cenę jak najbardziej polecam. Dobrze, moi drodzy, to już by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze zakupy z Sinsaya. Koniecznie dajcie znać, czy coś Wam wpadło w oko, może coś ciekawego sobie tam ostatnio zamówiłyście. Oczywiście podzielcie się tym w komentarzu. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, no i oczywiście zasubskrybować kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. A wiem, że jest sporo osób, które oglądają, a jeszcze kanału nie subskrybują, także proszę to nadrobić na dole. A my widzimy się już niebawem w kolejnym filmie. Do zobaczenia, pa!